Siema, z tej strony Rzeźnik, gramy dalej w Pokemon Legends Arceus i lecimy wreszcie, zaczęło się prawdziwe polowanie, możemy się wykazać, co prawda kończą mi się już pokebole, ale postaram się wykorzystać tutaj to polowanie na maksa. Na razie bardzo mi się podoba ta gra. Też nie wiem, czy... Nie no, pokazuje mi, że łatwo będzie złapać. Nie wiem, czy nie lepiej będzie przejść z tą grą na jakieś live'y, chociaż jeszcze w życiu nie robiłem live'a, a może też zacząć. No bo to tak naprawdę nagrywanie, jak się lata za Pokemonami... O, gwiznął. Za Pokemonami to takie trochę średnie. O. No. Pokaż, co potrafisz. On jest... Tomek. Tak powietrzny. Ile mój Rowlet ma jeszcze życia? Oj, muszę Rowleta trochę tutaj ożywić. I pytanie, czy ja mam jeszcze opcję tutaj zmiany Pokemona w czasie walki, ale chyba mogę. Dobra, oczywiście złapałem ziomka, a nie sprawdziłem, jakie muszę spełnić wymagania. Nowy Pokemon. Uzil. Spoko. A tam widziałem... Co ja tam widziałem? I gdzie widziałem? Mnie tak przeniosło gdzieś w miejsce. O, tu jest jakiś strażnik. O, tu takie wiewióry, które muszę... Co muszę z nimi zrobić? Nie wiem, bo nie sprawdziłem. Zobaczmy. Muszę łapać, ewoluować. Aha. I odkryć Bidofa, który denerwuje, <laughs> znaczy, który tam źle służy, nie źle służy, Boże, jak to przetłumaczyć? Szkodzi miastu. Ale pudło. Proszę bardzo, dwa na raz.
No, polowanie nie idzie najgorzej. Co prawda mam tylko 10 pokeboli. I już. Ale mam materiały, żeby je zrobić, więc nie będzie raczej problemu. No, dlaczego nie chcesz biec? Rowlet był nam trochę sprzętu tutaj, Tumblestone'ów. A tutaj z tym ziomkiem mogę pogadać. Galaxy Member. Nie ma do powiedzenia. Nie da się rady jeszcze żwiri. O, zaraz, zaraz, tam jeszcze jeden siedzi. Może powinienem sprawdzić, co potrzebuję, ale nie. Tylko spróbuję złapać. O, o. A, one walczą. No dobrze. Uuu. Żeby mi Rowleta nie ubił. Albo ja jego. No trudno. Udało mi się ogarnąć. Siemka Rowlet. Dobrze, później ogarniemy życie tego Rowleta. Gdzieś tu muszę pobiec. Gdzieś był marker. Jest. Czy ty, ziomuś, masz coś mi jeszcze do powiedzenia ciekawego? O, zaraz. Raz. I dwa. I trzy, a co? Co? O czym ty mi tu będziesz teraz pitolił? Że jestem super. O, mój własny crafting kit. Czyli co? To jest. Ok, czyli zestaw, który mogę craftować, jeżeli nie mam workbencha, ale mogę to robić tylko za pomocą rzeczy, które mam w saszecie, więc spoko. Ok. O, dostaniemy na jakieś mikstury też receptę. Ok, dobrze, bo musimy się zająć naszym Pokemonem, który dostał w walce kilka razy.
Dobra, najpierw zróbmy pokebole. Ale ja potrzebuję leczenia czy Pokemony? Moim zdaniem Pokemony. Okej. Ale chyba żadne badanie jeszcze nie jest gotowe chyba, ale jak się to oddaje? <laughs> Dobra, nieważne, jeszcze nie wiem. Ziomek. Okej, do profesora Lautona mam zrobić, pójść jak jakieś zadanie będzie gotowe, tylko kiedy? Dobrze, najpierw, aha, bo mam do tego gościa jeszcze pobiec, ale zanim tam pobiegniemy, to zrobimy tak. Saszeta. Key items. Dobra, możemy zrobić tak, pokebole. 15. Doskonale. Potki możemy zrobić 3. Nie najgorzej. I teraz tak, nie tu, tylko tutaj. I teraz jak się daje Pokemonom? Klikasz, użyj, ok. I już. Doskonale. Jak się zmienia, co, ciągle nie wiem, jak się zmienia Pokemony. Bym chciał użyć innych. Tak się zmienia, ale gdzie są wszystkie złapane przeze mnie Pokemony? Nie wiem, dobra. Lećmy ogarnąć. O, złapmy tego. Jak nas nie widzi. A, dupa. Nie udało się, są za wystają za dziwne rzeczy. Okej. No. Jeszcze musimy niektóre pokonać, więc to jest też ciekawe.
Oj, nie uciekaj. Ojejku, jejku. Jaki jestem ślepy. Myszką by się, nie ukrywam, lepiej łapało. No co, nie trafiłem go? Ech. Dobrze. Połapmy trochę, póki mamy jeszcze pokebole. To spróbujmy połapać, żeby jak najwięcej tych punktów dostać i zobaczymy, z czym te punkty się je. Złapany. To nam się przyda na pokebole. A tu jakieś Pokemony pływają? Wodne? Nie. Ło, tam coś takiego chodzi. Więc ogarnijmy ten temat. Co to jest? Spróbujmy ogarnąć to. No nie. Jest blisko. Ach, ucieka. Jeszcze raz. Nie uciekaj. Daj się złapać. O, Ponyta. Tak myślałem. Trochę inaczej chyba wygląda niż wyglądała. Ale trudno. Grunt, że mamy jedną złapaną i cały czas nie wiem, jak się te Pokemony zmienia. Czy tu jakaś większa? O co chodzi? Czerwone oczy. Może już wyewoluowana. Też nie wiem, no chyba inaczej. Jaka wielka. Który to jest poziom? Ojej, oj, nie tego zmieniłem.
Wodny jest dobry na ognisty. On nie jest wodny, tylko elektryczny. A. Dobrze, zobaczmy, jak pójdzie z tym. Ojejku, 40 poziom, to chyba nie poszalejemy. Jak tu się ucieka? Tak, śmigajmy stąd, bo zrobiło się niebezpiecznie. Dwa poksy już poszły spać. Ciekawe, czy trzy. Dwa poksy już poszły spać, więc trzeba będzie zobaczyć co i jak. Ojejku, nie chciałem z nim walczyć. Ciągle jeszcze nie ogarniam tego, więc wybaczcie. Tego sobie pokonamy. To też trzeba jakoś pokonać. O nie. Dobrze. Ciach. Lecimy dalej. Tu nie ma przerwy. Uda się złapać, co się uda. Tego się nie uda złapać. No dobrze, na razie pędzę do profesora już. Na szczęście w czasie biegu można wszystko. Więc luz. Chcę zobaczyć, jakie to punkty nam się tutaj dostanie za te rzeczy. A, czyli tutaj się będzie u tych ziomków zmieniało Pokemony. Dobra. A najpierw ogarnijmy tego profesorka. Okej, super, że dostałeś. Okej, trochę o raportach. No właśnie. O, i dostaniemy pieniądze za to.
Okej. Dostaniemy kasę, w zależności od tego, ile zadań się udało wypełnić. Okej. Trochę tego się udało. No, 2800, nie wiem, czy to dużo, czy mało, bo nie wiem, co mogę za to kupić. Nie jest źle. Aha, i dopiero Luton będzie update'ował nasz Pokédex, jak będzie, znaczy Pokédex będzie się update'ował, jak dostaniemy profesora tutaj wszystkie te notatki. W sensie jak przyniesiemy badania i dopiero on. No. Dobra, rozumiem. Za każdą rzecz dostaje się punkty. Pewnie te rzeczy z tymi strzałkami w górę dostaje się więcej punktów i jak się dostanie 10, ten poziom 10, to wtedy wypełniają się informacje. Czyli w różny sposób można ogarnąć te tematy. Ok, i później to też będzie pozwalało nam na levelowanie naszego poziomu w organizacji. Co tu się dzieje? Każdego mamy oddzielnie. Aha, czyli tutaj complete. No ale to po prostu. Ok, czyli tu jest level 10, czyli te punkty się sumują, tak? Tu jest Shining level 10, to jest level trzeci, czyli 1, 1, level drugi, level drugi, ok. No dobrze. Czy możemy tak sobie oglądać Pokemony? Jakieś większe formy widziałem, tak? Tych boksów. Ok, czy mamy jeszcze jakieś preferowane jedzenie?
Spoko. Myślę, że wszystkiego będziemy się dowiadywali w czasie. A zaraz, zaraz. Ok, czyli jeszcze dostaniemy punkt za to. Od pana profesora. Zrobiliśmy dobry postęp. O, i od razu możemy awansować. Czyli musimy wrócić do wioski, do kapitana. Ja bym chciałem jeszcze popolować. No dobrze, to niech nam kapitan da tą jeszcze gwiazdkę, zanim wrócimy. No oczywiście, proszę bardzo. To dla ciebie. Ja sobie złapię kolejnego. No ja też sobie chcę butterfly'a zrobić, więc spokojnie. Ogarniemy temat. Miodzik. Dobrze. Może tak. To tak, zakończmy odcinek i po gwiazdkę pójdziemy już w kolejnym odcinku. Także dzięki za wspólne granie i do zobaczenia w kolejnej części. Grał z wami Rzeźnik. Trzymajcie się, cześć, pa.